Tak się składa, że indagowany jestem w dniu, czy w dniach szczególnych, bo to mamy dzisiaj 30 sierpnia, więc przed nami pewne dwie szczególne daty. Ostatni sierpnia i 1 września. Ostatni sierpnia, młodzi to już nie wiedzą, prawda, to bardzo prehistoria, ale dla mnie to jeszcze jest coś, co pamiętam. Ostatni dzień sierpnia to jest dzień podpisania tak zwanych porozumień sierpniowych, czyli takie jakby nowe otwarcie polityczne w Polsce, inne reguły koegzystencji poddanych i władzy. Kiedyś to byliśmy pacyfikowani i terroryzowani bardzo ostro i mocno, a po sierpniu już jakby trochę mniej, jakby ta władza była troszeczkę łagodniejsza, licząca się z ludem. Wspominam tamte czasy głównie dlatego, że te wszystkie spory, jakie my dzisiaj między sobą toczymy, ta cała awantura, te wszystkie wybory, komitety wyborcze, to wszystko, jaki tutaj może ktoś zyski odnieść, jakie ktoś straty i krzywdy może ponieść. Proszę Państwa, jest to maleńki pikuś, to jest pyłek, to jest zero w stosunku do tych zagrożeń, jakie były wtedy w sierpniu. Wtedy w sierpniu przecież u mnie w brygadzie, w rafinerii pracowali ludzie, którzy kilka lat wcześniej byli postrzelani i jeszcze mieli bolące rany. To było 10 lat po masakrze, gdzie dziesiątki ludzi wystrzelano na ulicach Trójmiasta. I po 10 latach ci ludzie znów zbuntowali się, zaryzykowali życiem. Ryzykowaliśmy, że nas wszystkich wymordują. To cóż to są dzisiejsze spory w sferze polityki? Jakież to jest ryzyko, że ktoś straci paręset tysięcy, czy powiedzmy kilka lat pracy? To jest mały pikuś w stosunku do ryzyka, jakie podejmowaliśmy wówczas, żeby się wyrwać z tego bandyckiego systemu. Przy czym problem skończył się źle tylko dlatego, że jesteśmy narodem tak sparobczałym, że ludzie się buntowali, żądając, żeby nam parobkom więcej do miski kładziono. A nie artykułowano takiego problemu, że my nie powinniśmy być parobkami. My powinniśmy być ludźmi w tym kraju, a nie bydłem roboczym. Nie chodzi o to, żebyśmy byli bydłem lepiej karmionym, tylko żebyśmy zaczęli być ludźmi. I tego nikt nie umiał i nie chciał wyartykułować. To był dramat lat 80. Społeczeństwo polskie było na tyle sparobczałe, że żądali pełniejszej miski, bo byli po prostu dramatycznie głodni. Ludzie nie mieli butów na zimę. Ja chodziłem w kamaszach roboczych, bo mi firma dała. Ale jak ktoś w firmie takiej pracował, która roboczych butów nie dała, to nie mieli w czym chodzić.
To był dramat. I żądali po prostu, żeby parobków lepiej traktować. No to parobcy zostali troszkę lepiej traktowani, ale pozostali parobkami nadal. I niestety nadal parobkami są. I harują i tyrają na panów i władców, którzy nami zarządzają. Nadal jesteśmy śmieciem, nadal jesteśmy bydłem roboczym. My musimy wyartykułować zupełnie inny postulat. Polskę trzeba zreorganizować w tym sensie, że władza państwowa musi realizować inne cele. Nie jak doić polskie bydło, tylko zmienić status z bydła na ludzi. I wtedy dopiero zaczniemy żyć normalnie. Zaczniemy odpowiedzialnie kierować własnym życiem, każdy po swojemu. Zaczniemy cieszyć się dobrobytem, bezpieczeństwem, dostatkiem. To jest nam potrzebne. Potrzebny jest nam 2 sierpień, potrzebny jest nam drugi bunt przeciwko łajdackiej, okupacyjnej władzy niszczącej naród i państwo. To jest nam potrzebne. I ten postulat, który my artykułowaliśmy wtedy w rafinerii, to nas była garstka paru osób. Ten postulat powinien w końcu zabrzmieć z ust nie tylko garstki osób, ale milionów ludzi traktowanych dzisiaj po łajdacku. Zreformujmy państwo, czyli na gruzach tego łajdackiego okupacyjnego systemu powinniśmy zbudować system, który nie będzie gwałcił naszej wolności i własności, tylko będzie ją chronił. Taka Polska jest nam potrzebna i Państwu z całego serca życzę, żeby kiedyś ten nasz bunt przeciwko władzy takie przybrał oblicze i żeby wygrał. To przy okazji tej rocznicy sierpniowej. A potem mamy 1 września. 1 września jest tą symboliczną datą, nie dla całego świata, głównie dla Polski, że wtedy właśnie wybuchła II wojna światowa, że wtedy Niemcy napadli na Polskę. No, to rozgorzała wojna w całym świecie, ale my to odbieramy w ten sposób, że konflikt niemiecko-polski. Niemcy próbowali zdominować Polskę. I żyjemy teraz, moje życie przebiegło w czasie, kiedy bombardowań nie ma. <clears throat> Czy to oznacza, że Niemcy wyzbyły się swoich takich apetytów, żeby zdominować okolicę polityczną? Otóż nie tylko jestem przeświadczony, jestem absolutnie pewien, że nie wyrzekli się tego. Oni nie mówili ani raz, nie wspomnieli o tym, że dążą do zjednoczenia Niemiec. I doprowadzili do zjednoczenia Niemiec. Rozpadły się inne kraje. Jugosławia się rozpadła, Czechosłowacja się rozpadła, a Niemcy się zjednoczyły. Czyli Niemcy odpowiedzialnie prowadzą swoją politykę interesu państwowego w całym swoim otoczeniu. Czy nie interesują się Polską? Czy wojna z Polską nie trwa? Nie lecą bomby. Prawda, nie lecą bomby. Proszę Państwa, cóż miałyby Niemcy jako państwo z tego, żeby nas wszystkich zbombardowali, wyniszczyli i zbombardowali i zniszczyli nasz potencjał, nasze fabryki? A cóż by z tego mieli? Nic. A jeżeli chcą coś mieć, to oni chcą, żeby polskie bydło na nich pracowało.
I nie muszą w tym celu bombardować. Współczesne wojny wygrywa się inaczej niż samolotami i czołgami. Wygrywa się finansami, wygrywa się informatyką, wygrywa się agenturą instalowaną w obcych krajach. I Niemcy przeprowadzili bardzo łatwo i szybko taki proces, że przejęli własność mediów, prasy, środków przekazu u nas i my mamy zafałszowany obraz rzeczywistości, bo kto inny nam go kształtuje. Przez kilkadziesiąt tytułów prasy poczytnej należy do właścicieli niemieckich. Przejęli własność banków, my nie wiemy, które firmy przynoszą dochód, a które nie, ale Niemcy wiedzą. I oni mają z tego pożytki. Oni inwestują, bo przejmują również kapitał polski. To, co się w Polsce przynosi dochody, bardzo często jest własnością, jeżeli nie Niemców, to w każdym razie innych państw. Czyli realizują swoje cele eksploatacji zasobów ludzkich i przyrodniczych tego kawałka ziemi. A że nam tu wrony nie wieszają zamiast orła, no to co? Interes mają swój i realizują ten interes. Jeżeli mówimy, jeżeli nawiązujemy do rocznicy wojny, że wojna się zaczęła, to warto się zastanowić nad tym, czy aby ta wojna nie trwa i czy my aby nie przegrywamy tej wojny. Nie stajemy wprawdzie z szablami przeciwko czołgom, bo i po co? Po diabła Niemcy mieliby budować czołgi i samoloty, to jest bardzo kosztowne. A poza tym mieliby kłopot z nami, bo byśmy stanęli do walki. A jeżeli wygrywają z nami innymi metodami, to nikt nawet nie kiwnie palcem w obronie polskiego interesu narodowego i państwowego. To jest nasza klęska, że my nie mamy odpowiedzialnych władz, które potrafią się przeciwstawić takiej ekspansji obcych, nie tylko Niemiec, w ogóle z innych kierunków politycznych również. I przegrywamy wojnę bez bombardowań, bez czołgów, karabinów i okrętów. Przegrywamy wojnę i stajemy się strefą podbitą przez innych i pracujemy na innych. Jeżeli Polacy w Niemczech, w Norwegii, w Anglii więcej mają na chleb własny z pracy tam, niż na chleb z pracy w Polsce, to znaczy, że Polska jest krajem podbitym i eksploatowanym przez obcych. To jest katastrofa i nieszczęście. Jesteśmy w warunkach przegranej wojny. Jeżeli chcemy wygrać, musimy najpierw ukonstytuować naszą władzę, która stanie do tej wojny i nas obroni przed obcą ekspansją i obcą eksploatacją. I to są moje refleksje w nawiązaniu do rocznicy 1 września, bo to nieszczęście dotyka nas niestety i współcześnie.